Ciche serce na każdy dzień. Każdy Twój dzień powinien być święty, wypełniony bliskością ze mną, w pełnej świadomości i oddaniu się mojej woli. Wszystko, cokolwiek czynię w Twoim życiu, jest dla Twojego dobra. Ufaj więc i bądź poddany. Nie analizuj, tylko czyń to, co poddaje Ci moja wola. Bądź jej posłuszny i z radością przyjmuj swoją codzienność. Jeśli zgodna jest z moją wolą, święta jest i Ty w niej. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.